Hejka, hejka! Zapraszam Was do wspólnego przygotowania domowych nuggetsów. Tego przepisu nie znajdziesz w Cookidoo, ale Thermomix to urządzenie wielofunkcyjne, które pomoże nam w przygotowaniu domowych nuggetsów. Do naczynia miksującego wkładamy ziemniaki. Dodajemy cebulę. Doprawiony kurczak, pokrojony na mniejsze kawałki. Wszystko wrzucamy do naszego naczynia miksującego. Dodajemy jajka, przyprawy i starty ser. Zamykamy. W Thermomixie wybieramy ustawienia manualne. Ustawiamy czas. Myślę, że dwadzieścia sekund powinno wystarczyć. Zawsze możemy dołożyć. Ustawiamy obroty na pięć i włączamy. I gotowe. Thermomix bez problemu wymieszał i zmielił nasze składniki. Powstałą masę przełożymy do miski. Teraz na blachę kładziemy naszą masę. Do piekarnika na trzydzieści minut i gotowe.
Zrobię Casey kącik.